Maciek, jakie twoje doświadczenie jest w gabinecie doktora Haque?
No jestem bardzo zadowolony z całego serwisu doktora. Jestem po prostu inny człowiek. No, czuję się bardzo dobrze, mogę się uśmiechnąć. Nie mam problemów teraz z komunikacją, że muszę zakrywać usta. No, jestem po prostu bardzo, bardzo zadowolony i polecam wszystkim, którzy mogą skorzystać z tego miejsca, żeby skorzystali, bo warto.
A jak serwis przechodził?
Serwis jest znakomity od miejsca w momencie, w którym przyszedłem pierwszy raz, do momentu, w którym jestem teraz, jest wszystko na najwyższym poziomie.